Będziemy nagrywać nasz pierwszy filmik. To są Doorsy.
No ale weź poczekaj, bo ja muszę jeszcze dołączyć.
Ale dobrze, pasztet jeszcze dołączę. O, właśnie widzicie. Jest ten pasztecik.
W ogóle
Pasztecik. Pasztecik moretik.
sorry w ogóle, że nie możemy stworzyć swojego serweru, ale po prostu nie da się, nie wiadomo co się stało, ale się nie da stworzyć u nas nowego serweru i musimy tak z osobami.
Tak, więc jeżeli ktoś chce do nas dołączyć, to ci, którzy będą dawali też, będzie taka grupka na face, będzie grupka ogólnie.
Dobra, chodź, dawaj na dwa, dwa.
Będzie grupka na Messengerze i zapraszamy właśnie na tą grupkę i wtedy będziemy mogli razem grać. I różne historie, czy tam, wiecie, wsiadamy właśnie, tylko musisz mieć, o, ty pogłośniony, bo ja nagrywam.
Dawaj, wsiadaj. Czekaj, patrz, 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 patrz.
Mam nadzieję, że wam się spodoba. I za niedługo właśnie będziemy robić grupkę na Messengerze i będziecie do nas dołączać.
A i przepraszamy, że bo jakby, bo u mnie jest tak, że słychać jakby głos z gry, więc sorry, ale musimy coś słyszeć, że jakby mruga, to żeby też było coś słychać jakby.
A to trochę może ściszyć. I jakby zachęcamy
Ej, patrz jak ja tańczę, zobacz jak ja tańczę pięknie.
was do oglądania Czarnuny, bo ona jest bardzo fajna i ona was mocno motywuje tym, jak ona nagrywa. Dobra, Lila, weź to ścisz. W ogóle Lila rąców nie ma.
Ale Harluna ma...
Nie ma rąców.
A tobie je odcięli.
No chyba tobie.
Pozdrawiam Harlunę, jak to obejrzy.
Zapraszamy. A, i...
Ja idę po klucze!
Nie, ja idę po klucze XD.
Dobra, idź. Ale weź...
Co?
Idzie księżniczką do.
Nie, dobra, ty wiesz, bo ja nie lubię tego robić. Ja się zawsze boję, że coś tam skoczę.
Tak, na ciebie już wszystko ci zje.
No, ogólnie to... Możemy raczej w Doorsy. Nie wiadomo, czy będziemy właśnie też mogły robić tam, ale też będzie grupka chyba na Robloxie, no nie?
Nie no.
Grupa na Robloxie będzie tylko. I będziemy miały serwery, tylko że nie na Doorsów, bo Doorsów to może dużo kosztować.
Nie da się?
XD?
Nie da się, chodź.
Dobra, dobra, bo światło możemy.
Ej, ale o co mam klucz, czy co? Aha, dobra.
Ała, mi ręka boli, bo ja tak zwisza. Nie pytajcie, ale my Jesteśmy dziwne.
Ej, czekaj, mi się wydawało, czy światło pomykało. Czekaj, tu są otwarte drzwi, chodź.
Nie, poczekaj. Nie, to było pioruny. <clears throat> I jakby przepraszam was, ale ja po prostu ja jestem słaba w dorsy.
Czekaj, bo tu jest skaner.
No przecież ci tam otworzyłam, tu jest.
Aha, dobra, ślepa jestem, Boże.
XD. Przepraszam, bo też mi laguje.
Ej, czekaj, bo tu ciemno jakoś.
No bo czekaj, no bo teraz musimy zapalić. I możecie...
O Boże, o Boże, zobacz, jaki piękny obraz.
Ale cudny. I możecie w komentarzach też pisać, jaki jest was rekord, jak chodzi o dorsy.
Czekaj, bo tego się nie da wziąć.
Które drzwi jakoś jest waszym rekordem.
I czekaj ten.
Weźmy świeczkę, wiesz. Żeby było dużo tego.
Bia, bia, bia.
Dobra, chodź. Świeczkę. No. XD.
Czekaj, ja idę.
Gdzie jesteś?
Czekaj na mnie. Gdzie mam iść?
Jesteś obok fotela?
Czekaj, bo tu coś zmieniłem.
Przepraszam za stukanie, ale niestety tak jest zawsze w bloku. Ale mi to życie zabrało. Nie mam prawie w ogóle życia. Przez przypadek się na niego popatrzyłam.
Nie, ja też.
Ty masz więcej.
Dobra, chodź. Gdzie my mamy w ogóle iść? Ej, czekaj, bo ja się pogubiłam jakby. Ej, no nie, no ja zdechnę jakby. Trzeba biegnąć, czyli zaraz będą szafy.
Tak! Luke. No dobrze. Gdzie ty jesteś?
Nie wiem.
Sorry, ale my w tą grę totalnie nie umiemy grać. Otworzyłaś to?
Czekaj, bo nie wiem.
Kurczę, gdzie mamy iść?
Czekaj, bo ja nie wiem, czy to mrugnęło i nie jestem pewna.
Nie, nie mrugnęło nic.
Aha, bo to zależy, w jakich jesteśmy jakby numerach. Gdzie my w ogóle idziemy?
XD to jest siódemka. My weszłyśmy do czwórki, Lila! Zawracamy.
Boże, my się tutaj zgubimy w 5 minut. Raczej w 5 sekund.
No już się zgubiłyśmy. Wejdź tą siódemkę, bo siódemka, czwórka mi pasuje.
O, chodź tutaj, tutaj są drzwi.
Gdzie jesteś?
Tu.
Gdzie są drzwi?
Tu chodź.
No jestem. Nie ma.
Boże, ty się prędzej zgubisz.
No gdzie ty jesteś?
No tu w tym pomieszczeniu, gdzie były oczy.
To mówi się.
Madame pierwsza, dobra.
Ty szukaj szafki.
Nie mogę. Ja się najbardziej... Ja zawsze przegrywam przy tym, gdzie ten on cię goni jakby.
Ja też, bo ja zawsze nie nadążę albo się przez przypadek coś popatrzy, czy co do siebie i...
Ja zawsze w złe drzwi wchodzę.
Norel.
Nie wchodź tam, bo się udusisz.
Wiem. To może coś... Z ciebie się wystraszyłam.
Nie da się tego otworzyć. Tu coś musi być, chodź. Ej, ogólnie zdechłyśmy, bo ja nie... Ja w ogóle...
Ja w ogóle nie znalazłam szafki, ja nie wiedziałam, gdzie jest szafa. XD to nie dla nas takie jumpscary. You did to rush.
Ej, nie no, dobra. <clears throat> Jeszcze raz.
Ogólnie przepraszamy was, że was tak zanudzamy, ale przepraszamy, ale jesteśmy trochę takie... Tamten pierwszy film wyszedł źle, ale fajnie gadałyśmy. Więc teraz Lila nie zanudzamy was, nie zanudzamy was! Rozumiecie?
Ej, dawaj, dawaj w piątkę, w piątkę, w czwórkę, w czwórkę.
Nie no, dawaj w czwórkę będzie lepiej.
O, marcepan dołączymy. My...
Gdzie ty jesteś? Jesteś w ogóle gdzieś indziej.
Chodź tu, tu jestem na czwórce, na czwórce. Tam na czwórce.
Nie rozumiem, jak mi palcem pokazujesz.
Na czwórce, tam jest czwórka. Nie tam! No i... Tu!
Nie było. No ja tu wchodziłam, ale cię tu nie było.
Byłam tu.
XD. Jakby kończymy już to, ale bez Lili, niestety, bo wyszła do złego, a mi pokazywała palcem, jak nic nie rozumiałam, więc tinky winky, paszteti, koniec!